Tak w ogóle to cześć, dzień dobry Wam. Jak słyszycie, mój głos wrócił. Nie mamy pojęcia, co się wydarzyło, co to jest, bo robią testy na wszystko. Na wszystkie grypy, jakieś wirusy, yy, na anginę. No ale wiele osób twierdzi, że po prostu stres i wszystko mnie dopadło na raz. Ja ostatni raz chora byłam cztery lata temu. Nigdy nie biorę lekarstw. Teraz musiałam wyjść na antybiotyk i dopiero ja jeszcze to czuję w gardle, ale jest to dużo, jest dużo, dużo lepiej. Mm, także nie wiem, może faktycznie musiałam po prostu poleżeć i akurat wszystko wypadło w majówkę. Także tak. Mm, ja się dalej stresuję, bo jutro jest odbiór sanepidu i od tego zależy, czy otworzymy lokal. No. A ja miałam takie duże wsparcie naprawdę w mojej mamie, która widziała, jak ja się czułam, bo ja w pewnym momencie miałam już czterdzieści dziewięć stopni i strasznie się martwiłam o to, czy zarażę Leosia, że mama przyjechała i pomogła. I moja mama się nie ukrywała. Gdyby chciała się ukryć, to by siedziała w domu, a moja mama jest po prostu normalnym człowiekiem i wyszła z wnukiem do zoo. Także tak, z przyjaciółką. Yy, życzę Wam, abyście byli bardziej skupieni na swojej rodzinie, bo różnie bywa.